11 stycznia w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu odbyło się przedstawienie pod tytułem Opowieść Wigilijna. Przedstawienie zostało przygotowane przez społeczność Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wojkowicach Kościelnych. Nie byłoby w tym może nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że całe przedstawienie było po angielsku.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, make your spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jest to pierwsze takie przedstawienie organizowane w języku angielskim. Trzeba tutaj powiedzieć również, że nasi młodzi aktorzy wykazali się wielkimi zdolnościami, ponieważ połączyć umiejętności aktorskie równolegle z językiem angielskim, który nie jest łatwym językiem, jest to bardzo trudne zadanie. I tutaj właśnie chciałam podziękować wszystkim nauczycielom języka angielskiego, którzy pracują z dziećmi, którzy chcą, aby jak najlepiej posługiwały się tym językiem, ponieważ to jest taka umiejętność, która we współczesnym świecie jest niezbędna. Planujemy oczywiście kolejne takie przedsięwzięcia, będziemy myśleć nad tematyką i na pewno w przyszłości zaprezentujemy się Państwu na scenie.
Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa jest wszystkim dobrze znana i nie trzeba bliżej o niej opowiadać. Wszyscy uczniowie występujący w przedstawieniu spisali się na medal. W rolę głównego bohatera, którego w noc wigilijną nawiedzają kolejne duchy, wcielił się Miłosz Dawczyński.
Jak to się stało, że dostałeś właśnie tą rolę?
Z tego co wiem, to pewnie pani od angielskiego uznała, że mam dobre umiejętności angielskiego i że po prostu nadam się do tej roli.
Jak oceniasz to, co dzisiaj pokazaliście, jak wypadliście?
Myślę, że wypadliśmy dobrze i doceniam to bardzo. Mam nadzieję, że będą wszyscy nas podziwiać po tym, że będzie to dobre.
Jak długo się przygotowywaliście? Ile od was to wysiłku kosztowało?
Kosztowało trochę tego wysiłku. Tak od listopada chyba już mieliśmy te próby, że już wtedy tekstu się uczyliśmy. W grudniu mieliśmy przedstawienie w szkole u nas, a teraz mamy tutaj, dzisiaj w styczniu.
Co było najtrudniejsze w tym, żeby przełamać się, wystąpić po angielsku?
Najtrudniejsze to chyba nauczenie się początkowo tekstu.
Nad całością przedsięwzięcia czuwała nauczyciel języka angielskiego Katarzyna Waluszczyk, która jest też pomysłodawcą całego wydarzenia.
Klasa szósta uczestniczy w zajęciach pozalekcyjnych rozwijających z języka angielskiego i zadałam pytanie na początku roku szkolnego, co chcieliby robić. Czy w ogóle podoba im się pomysł, żebyśmy przygotowali jakieś przedstawienie? Bardzo chętnie odpowiedzieli na moją propozycję.
I rzeczywiście wybieraliśmy spektakl, zastanawiając się właśnie, na jaką okazję go zrobić. I okazja Świąt Bożego Narodzenia, no to jest wspaniałym czasem dla wszystkich. I wybraliśmy opowieść wigilijną. A że w języku angielskim, no to dlatego, że to są zajęcia właśnie rozwijające z języka angielskiego.
Jak pani ocenia to, co dzisiaj przedstawili uczniowie?
No, zaprezentowali się fantastycznie. Naprawdę nie spodziewałam się, że tak wspaniale się przygotują, że tak cudownie się zaprezentują. Myślę, że też ta trema była wcześniej, ale no, nie było jej widać dzisiaj.
Czy jest szansa, że dzisiejsze przedstawienie wpłynie jeszcze na ocenę końcową, na półrocze?
Oczywiście, oczywiście wszyscy otrzymują ode mnie celujące za przedstawienie, więc na pewno to troszeczkę poprawi ich ocenę na koniec.
Całemu wydarzeniu przyglądali się m.in. wicestarosta będziński Dariusz Waluszczyk, przewodnicząca Rady Miejskiej w Siewierzu Barbara Bochenek oraz zastępca burmistrza Damian Dawczyński, który po całym przedstawieniu zwrócił się do wszystkich osób zaangażowanych w przygotowanie tego wydarzenia.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Bardzo serdecznie dziękuję naszej uzdolnionej młodzieży, naszej niezwykłej kadrze pedagogicznej, ze szczególnym podziękowaniem dla pomysłodawczyni pani Katarzyny Waluszczyk. Jej się należą ogromne brawa, to jest cała praca, nauka, wiele godzin zapewne spełnionych nad nauczeniem się wszystkich ról, a sami Państwo przyznają, że na pewno nie było to proste. Serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom zespołu szkolno-przedszkolnego w Wojkowicach Kościelnych. Dziękuję drogim rodzicom, bo wiadomym jest, że wszyscy razem tworzymy społeczność szkolną i bez Was nie byłoby to możliwe, bez Waszego zaangażowania, bez Waszego przygotowania. Myślę, macie też również w skład swój w scenografię tutaj, w te piękne przebrania naszych aktorów. I dziękuję wszystkim uczestnikom dzisiejszego spotkania, dzisiejszego spektaklu, dzisiejszej niezwykłej lekcji języka angielskiego. Myślę, że każdy z nas, nie tylko ci najmłodsi, którzy na co dzień się edukują, dla nas to też była wspaniała lekcja. Myślę, że dużo z niej wyniesiemy, dużo się nowego nauczyliśmy. Ja osobiście poznałem też kilkanaście nowych słówek. Także jeszcze raz gratuluję. Myślę, że na koniec jeszcze raz należą się wszystkim wielkie brawa. Dziękuję bardzo.